Psst, zdradzę ci tajemnicę. Nie ma rzeczy niemożliwych. Z różańcem wszystko staje się możliwe. Różaniec babci, który uratował wnuka. Ta historia wydarzyła się naprawdę. W czasie wojny w Polsce wiele rodzin żyło w strachu. W małym miasteczku mieszkała starsza kobieta, pani Zofia, która miała ukochanego wnuka Jasia. Chłopiec był pełen życia, biegał po łąkach, wspinał się na drzewa i zawsze przynosił babci bukiety polnych kwiatów. Pewnego dnia nieszczęście spadło na ich dom. Wybuch bomby rozerwał część ulicy i ciężko ranił Jasia. Chłopiec został zabrany do szpitala, a lekarze mówili smutnym głosem: on nie ma szans. Proszę przygotować się na najgorsze. Babcia Zofia nie mogła pogodzić się z tym, co usłyszała. Uklękła przy łóżku wnuka. Wyjęła swój stary różaniec, gładki od lat modlitwy, i zaczęła szeptać: Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Modliła się całą noc. Każdy paciorek był jak łza, jak błaganie o życie dla ukochanego dziecka. Następnego dnia lekarz przyszedł. Spojrzał na chłopca i nie mógł uwierzyć. To niemożliwe. Rana zaczęła się goić. On odzyskuje siły. Po kilku dniach Jaś usiadł na łóżku, a po tygodniu zaczął chodzić. Lekarze rozkładali ręce. To cud. A babcia uśmiechała się przez łzy. Nie cud, nie cud. To tylko modlitwa różańcowa. Maryja wysłuchała. A jaką jest lekcja z tej historii? Modlitwa różańcowa babci uratowała życie wnuka. Różaniec to modlitwa, która naprawdę ma moc. A ty za kogo chciałbyś pomodlić się na różańcu?